Jeden.
Wit witam wszystkich, tu Dawid S dwa sześć sześć i...
Już.
a tutaj jest...
Milten pięć jeden.
No właśnie. A więc postanowiliśmy dzisiaj zacząć... Um...
Let's play Minecraft według...
No!
Opiszę tak w skrócie, bo było za wiele słów.
Zgadzam się. Yy, no, post... Naszą inspiracją do tego była... Nie mieliśmy żadnej inspiracji, tylko...
Nudna lekcja od Polaka.
I gra w karty.
Na przerwę.
Mocowce. Exp.
O. O, tam jaka...
Nie wiem w ogóle jaki pomysł z tym expem.
O, nice. Patrz, jakie tam są fajne jaskinie. Tam.
Ehem. Nie po...
Ile masz wełny? Ja mam na łóżko.
Jedny. Ale ja zaraz zamorduję drugą.
Ty, trochę mi to przypomina jakby ten. Yy, z trzeciego sezonu J J'a.
Może i tak. Ja dawno nie oglądałem tego. Nie, nie pamiętam nawet ile odcinków tego.
Ja tylko pierwsze y, pięć odcinków.
No to chyba tyle wydał, nie wiem. Nie oglądam aż, bo aż tak często.
Nie, dał chyba już. No, ej, tu jest węgiel, ale nie mamy derp.
Ale ja tylko gwałcowcy, tylko chwila.
Wow. Ej.
Co?
Gdzie jesteś?
Ym, owc.
Boże, coś mnie popchnęło. A nie, tylko chyba wcisnął.
Ha.
Chodź tu, chodź. Chodź.
Przez chwilę myślę, że do psa mówisz.
Nie, chyba, że miałeś na myśli siebie. Okej. Idziemy na las.
Pewnie, że pasuje.
Hmm, może kiedyś jeszcze tam wrócimy. O, węgiel.
No brawo, ale tylko nie mamy drewna. Czyż nie? Ale tam jest dużo drzew, idę tam. Zaraz wracam.
Jasne. Pokazałem ci z górki las, a ty teraz mówisz ile tam drzew.
Nie słucham cię, ja cię nigdy nie słucham.
Słuchaj mnie.
Bo wie, bo, bo, bo wiecie widzowie, nie warto.
Trafiałem do trzydziestu Też prawda.
Nawet potwierdził.
Nie wiem, czy on mówi, że mikro ci cicho działa, czy normalnie, nie wiem. Może to w obróbce jakoś wyjdzie.
Może. A no, trzeba mięska po pierwsze zdobyć trochę.
Ile już straciłeś? Ja trzy.
Czego straciłem?
Yy, no, głodu.
Ja cztery mam.
Wow. Co żeś ty robił?
Biegałem.
Dobra, tam są świnie, ja tam Czy to jest zbugowana świnia?
Ja mam... Ja mam jedno mięso kurczaka. Świnia! Dwie świnie. O Boże, rzeczywiście, jakaś to zbugowana jest. Nie wiem, czy to ta, o której mówisz.
Taka, co z drzewa jakby wylatuje?
No nie, tylko się podświeca tak dziwnie. O Jezu! Mother of load of... Mother load of pigs, kurwa. Nie, to...
Yeah. Niepotrzebnie zdobyłem dwa nasiona i jedną ziemię, żeby zdobyć dwa mięsa.
Przejęzyczam się. Forfiter. It's piękne, it's beautiful.
Ej, nie wiem, czy teraz zjemy to mięso, czy poczekamy, aż się przetopimy.
Poczekamy. Chyba że...
Jakbyśmy szybko zdobyli wszystko.
Okej, mam...
Na pierwszą noc.
Mam jeden bacon i jednego, jednego kurczaka.
Ja pięć. Ja mam pięć stejków. Gdzie jesteście?
Biję świnię.
I czemu słyszę zombie?
Bo tak. Trzy stejki.
Wieśnie. Ym.
I'm gonna give him a chicken. I'm gonna give him a chicken. No, popatrz, jaki jest szwagier. It's piękne, it's beautiful.
Fajnie, że nie wiem, gdzie jesteś.
Czekaj, muszę zabić wszystko. O kurde, ja... Ja umieram.
Znowu?
Znaczy, z głodu.
Aha! Tu jesteś, widzę cię.
Za dużo biegam.
No jakbyś nie wiedział, yy, bieg od... zabija się.
No właśnie mów, mówię.
No i tak oto pięć stejków poszło, żeby zapełnić cały głód. Moje drewno.
Mięsko.
Hm. Kto by pomyślał, że dwie godziny... Dobra, nie ważne. Dwie godziny zmarnowaliśmy na budowanie, nagranie porządnie jednego odcinka.
No.
Pewno jeszcze będzie z pięć prób.
Dobra. Na razie dobrze idzie, nie?
Tak, na razie nie zginąłem.
Audience? Ty, ty, ty zginąłeś ostatnim razem bardziej. Ty zginąłeś bardziej.
<laughs> Aha. Dobra, y, można by znajdź mi jakąś kryjówkę na pierwszą noc, skąd będziemy mogli, nie wiem, coś dobrego.
Mam czternaście drewna tylko.
Tu jest nawet fajnie. Rzeka, góry,
Zgadzam się z tym osobnikiem w zupełności.
drewno.
Ej. Można by to zrobić, nie wiem, założyć miasto, Egipt. Mila zrobić, Mila.
Masz przerost ambicji.
Dobra, y, to tylko Warszawę, o.
Słyszeliście kolesia, widzowie? Audience? Kurwa.
Ja wszystko słyszę.
Właśnie o to chodzi, żeby wszystko słyszeli. Dobra. Yy, a...
Ej no, ja właśnie robiłem kilo.
A ja cię w ogóle nie widziałem.
Już drugi raz mi to zrobiłem.
Już trzeci raz.
No właśnie. I to wszystko podczas nagrywania jednego odcinka. Co, to co, tutaj robimy? Mieszkanko na pierwszą noc.
No dobra.
To zróbmy tak, ty tutaj wszystko to zrób, nie? A ja nie rozwalaj tego jeszcze. A ja sobie zrobię miecz i pójdę zapolować.
Dobra.
Czekaj. Jeszcze jeden.
Bo jestem na wyczerpaniu.
No to masz jednego już.
Dzięki.
Jak wrócisz, to zrobię... Jak ja wrócę, to ty zrobisz piecyk. I zdobądź trochę węgla.
Wiem, tylko problem, że właśnie nie wiadomo, gdzie znaleźć ten węgiel. A w... A no racja było.
No było kilka ich po drodze.
Było, było.
O Boże, ile tu jest fauny. Jak w szkole normalnie.
W szkole jest bardzo dużo fauny. W sumie prawda. W sumie prawda. Ty jesteś tego przykładem. W sumie człowiek to też fauna, ale dobra.
No. Nie wiesz, człowiek to...
W ogóle, do czego ty nawiązywałeś teraz, że co w szkole dużo fa...
Nie wiem, tak mi się rzuciło. Hmm. Jajko. A na dół... O Boże. A tu wielki. Teraz jak mnie jakaś krowa popchnęła, to bym się wkurzył. Wielki kanion.
Aż się zastanawiam, jakby to wyszło z twojej perspektywy teraz.
Epicko. Yy. Nie, nie chowaj się. Nic z ukrycia. A!
Się myślałem, że coś nie kry, nie kry, opowiadasz.
Um,
Nie kry, nie kry, nie chowaj się.
ja ze świni mówiłem.
Fajnie. Noc, zapada noc.
Eee,
No problem. Ja jest...
już tylko masz jakiś węgiel?
No właśnie, jeszcze nie.
To ja szybko po niego pójdę.
I'm on a quest for węgiel.
Ej, widzę cię, nie?
Gdzie kurwa?
Za tobą.
Czy ty jesteś Herobrine'em? Odwracasz się za każdym razem, jak dookoła własnej osi łażę? A może to zombie? Zno może znowu pomyliłeś mnie z zombiem?
E, tak. Zombie, który miał nad głową napis Dawid S dwa sześć sześć i ma miecz i gapi na mnie.
O kurde!
Zombie z mieczem, pigmem. O, tu jest węgiel.
O.
To ja go wydobędę, ty już idź.
Dobra.
I zrób ten piec. A!
Give me. Dobra, trzeba coś śpiewać.
Okej.
Ja będę śpiewał, bo jestem zajebisty w śpiewaniu. Give me a piece to feel a dream on in my imagination. O, pa, kurę pająk.
Czekaj, ja zbiorę ten węgiel. Pewno to jest ten.
Dlaczego śpiewam Armstronga, kiedy ściga mnie pająk? Bo jestem uzależniony od Fallouta i, dla, i ciągle śpiewam tę piosenkę.
Eee,
Z Fallouta dwa. Derp.
yy, nie wiem, nie grałem.
Szkoda. Bo będzie już niedługo let's play. Chyba, jak mi się nie odechce.
Tak, dobra, mam piętnaście.
A.
Ta, ta, w środku nagrywania z tego let's playu i wszystkiego by ci się odechciało.
Możliwe. Tak ze mną już jest. Mamy jedną wstążkę.
A ja mam piętnaście tych węglów. I, i słyszę szkieleta. Nie! Spadłem.
Pieprzaj stąd.
Strzela do mnie szkieleta, a ja uciekam, bo spadłem. To epicki skok do wody.
Ale, ale, kur, ale argumentacja.
E, dobra, to nie O Boże. O Boże, o Boże.
Chociaż bo spadłeś.
Strzelają do mnie. Szkielety do mnie strzelają pająkami.
Get to the chopper.
E, nie. Yeah.
Co? To tam był... Tam był jockey?
Jockey.
No spider jockey, kurwa.
Mówię, zombie strzelający pająkami.
Haha. Coś na podpałkę daj. Mam patyki tam wsadzić, czy co?
Tak. Czekaj, jeszcze to sobie.
Wstaw stejki.
Dobra, ja będę wyjmował, ty zajmij się tym wszystkim.
Ale ja jestem bardziej głodny.
Ile masz?
Jedno z, jedno kawałek głodu.
A ja pięć, widzisz. A, widzicie? Jak pieprza?
No, widzisz jakie? Forfiter, kurwa.
Y, masz na łóżko, nie?
Mam.
Okej. Jakiś magazynek może by nam się przydał. Sądzę, że tu zostaniemy.
Dobra, najpierw musimy przyzwyczaić się do otoczenia chyba, nie?
No. Czekaj, najpierw zobaczę, ten odcinek już trwa.
Daj więcej...
E, mam... Trwa już dwanaście minut i trzydzieści sekund.
Stoper masz włączony, czy tylko zgadujesz?
E, nie, patrzę na rejestrator głosu. Ile jest już włączony.
A może trochę za późno go włączyłeś?
Właśnie wcześniej. Ha. Ja poszerzę sufit. Nie lubię, jak sufit jest dwa wysokości, także tylko dwa. A w ogóle to otworzę to całe wejście. Zaprosimy kilka pająków.
O, wągiel, wągiel!
Teraz mi o tym powiedziałeś? Nie mogłeś szybciej, zanim poszedłem po niego?
No nie widziałem go, nie czaisz?
Zalewałem się.
O Boże, patrz ile, ile tego jest. Mother Lord of Coal.
Wow. Dobra, ja poszerzę w tym czasie ten.
O Boże, patrz ile tego jest.
I, i nagle by, by ci się tam jockey zespił. Ciekawe, jak ten jockey jest silny. No jak pająk i szkielet, nie?
E, a w ogóle są spawnery tych jockeyów? Bo chyba nie, nie?
Aha. Ja się zastanawiam, czy to nie jest czasem mit albo coś.
Dobra, ty przechowujesz węgiel na podpałkę, a ja, a ja na torcze, nie? Okej.
A ja już mam dwa. Naście torczów.
No ale ty przechowuj na podpałkę, a ja na, wiesz, torcze. Tak będzie. L- jakiś podział, bo zawsze nie wiadomo ile wykorzystać tego węgla. O, tam zrobimy nasz pierwszy cave system, załóżmy. Znaczy nie zrobimy, tylko postaramy się znaleźć.
Okej. Ej no, co ty tu robisz? Tu trzeba wyrąbać tego. Ja tutaj poszerzam.
Safety torch! Oh, my little safety hole. Dobra, znowu cytuję Tobiego, kurde. S- s- Przynajmniej już się uspokoiłem.
Czekaj.
Z, zbu, zbu.
Okej, dziesięć to na tyle z tego odcinka.
Ale zobaczymy, czy się wyśpimy, nie?
Nagrywamy. A już po czasie. Okej, wyłączyłem nagrywanie.